Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Stumble Guysach. Dawno mnie tutaj nie było, zobaczcie, mam nawet na sobie skina świątecznego jeszcze, ale dzisiaj chciałabym go zmienić, ponieważ mam nadzieję na wylosowanie skina Vito właśnie w Stumble Guys. Tak jest, dobrze słyszycie, więc mam nadzieję, że to mi się uda. Jeśli mi kibicujecie, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek i wpadajcie też na bellastaj kropka p l po na przykład moje kosmetyki. A my lecimy, widzę, że tutaj się co nieco pozmieniało, jakieś turnieje, ale zobaczcie, co mi się tutaj dzieje. W ogóle się tak zawiesza, dajcie znać, czy wy też tak macie. A tutaj jest jakieś nowe koło? Koło na turystów. Ej, muszę to sprawdzić. Oczywiście koło darmowe, zaraz będzie coś dla nas miało, więc w sumie może zaczniemy sobie od tego kółeczka, jak to zwykle bywa. Mam nadzieję, że coś fajnego nam tu wyskoczy, chociaż znając moje szczęście, to zawsze zaczyna się od klejnotów, a później mam żetony. Chyba że na odwrót. No ale widzicie, o, pierwsza rundka, klejnoty pięć i to też nie jakaś zabójcza ilość w ogóle. I lecimy, więc jak były klejnoty, to powinny teraz być żetony. Jak to się tak wydarzy, to ja dziękuję, nie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie! No prawie, prawie, ale byłoby śmiesznie. No i dobra, konwertuję, bo oczywiście to wszystko mam. No to co? A, o to tutaj chodzi. Takie rzeczy, dobra, ej, ale to jest drogie. Dlatego to jest tak zrobione. Czemu tutaj nikt nie ma pretensji? Dlaczego to tak wygląda? Dobra, ja wiecie co, najpierw to ja będę musiała klejnoty e, właśnie doładować, żeby zakręcić tym nowym kółkiem. E, jeszcze musimy sobie zmienić skina na dzień dobry. Jakiegoś legendarnego, myślę. No bo świątecznym to już tak chyba średnio grać, co nie? Więc dobra, wezmę może sobie e, ją, niech będzie taka księżniczka i lecimy. Super Bowl! Aha, dobra, niezłe, nieźle, nieźle. Nowa mapeczka, dla mnie bynajmniej. Nie znałam jej, więc zobaczymy, to będzie taki test. Jak to Belce pójdzie? Nie! <laughs> Szybko! No dobra, lecimy, lecimy. szesnaście osób przechodzi dalej. To się nic nie, nie zmieniło. Dobra. <gasps> Okej, jest całkiem spoko. Muszę pamiętać, żeby też używać właśnie te wślizgi i tak dalej, żeby tu kogoś zepsuć. Wiecie? Aż ty nie trafiłam w tego, tego, w tą mumię. I hop, dobra, wydaje mi się, że mam szansę to przejść. Lecimy. Mapka jest w ogóle ułożona tak samo jak jakaś tam inna kiedyś, starsza, tylko po prostu jest ten Super Bowl, więc na luzie dałam radę, zrobiłam ten finał ślizgiem. Więc przeszłam sobie tutaj dalej. Z tego, co też widziałam, to można do jakichś tam grup dołączać, takich wiecie, że nie muszę teraz gadać z jakimś znajomym, żeby dołączyć do grupy, tylko po prostu doda mnie. A, te nowe skiny są takie dobra, ja je zaraz sobie tutaj ogarnę, ogarnę. Ale Vito skin jest najważniejszy, więc zaraz przejdziemy do, słuchajcie, losowania właśnie tych skinów. Może coś takiego nam wypadnie. Więc dobra, jesteśmy w Humble Stumble. Lecimy. Nic nowego.
Nic nowego, ale tutaj pamiętam, że jak mi za pierwszym razem nie wychodziło, to już mi nie wychodziło! No i o, właśnie tak to jest. Za dużo ludzi było na tym kółku. Szybciej. Nie! A tu... No widzicie? Ponownie to samo, to samo. A tu tylko osiem osób dobiega. Ja nie wiem, czy to nie jest lepiej już sobie po prostu o właśnie tak robić, niż tracić czas, bo tak to ja już bym dawno zaszła do mety. A tak spójrzcie, jest tylko cztery osoby. Oj, elo. Odpadamy. Wychodzimy, bo nie będziemy patrzyli, jak oni grają. Dobra, to teraz słuchajcie, jeszcze sobie, o, może coś stąd odbierzemy. No jednak nie odbierzemy. Za trzydzieści. Wydamy to, bo i tak zaraz będziemy doładowywać, więc... Aha, dzięki, że blokujesz nagrody premium. Aktywuj w takim razie, więc tym bardziej trzeba w tym momencie to sobie kupić. Okej, kupiłam już klejnoty, zobaczcie, mam tysiąc sześćset sześćdziesiąt. Premium Pass aktywujemy za tysiąc dwieście, więc zostanie nam jeszcze tego trochę. Odbieramy to i będzie już okej, Boxing Crew. Epicki, więc w sumie sobie wyposażę od razu, to będę miała nowego y, skina, będę mogła nim zagrać. I lecimy do kolejnego losowania, może tutaj nam wyskoczy Vito, ale wątpię, bo tutaj jest zwykłe lub lepsze. Chociaż legendarne też się trafiają, więc tutaj może właśnie on mi wyskoczyć. Zakręcimy kółeczkiem, myślę, że tym. Dobra, weźmiemy ile? Mm, może weźmiemy dwieście dziesięć? A co tam? Czyli sześć razy będziemy kręcić tym kółeczkiem, zobaczymy, co nam wypadnie. Coś specjalnego? No nie prawie. A jak mi wszystkie duplikaty wypadną, to się zdenerwuję, słuchajcie. Dajcie znać, czy wy macie jakieś nowe skiny. Jestem ciekawa, muszę przejrzeć w ogóle te skiny i zobaczyć, co bym chciała, dlatego e, będę tutaj trzymała kciuki, żeby one mi wypadły. Duplikat, legenda, ale duplikat, więc to tak aż nie cieszy. Ale jakby tu Vito wyskoczył, to byłoby nieźle. Trzeci, no i duplikat, no pięknie, czyli coś mi wylosuje tutaj nowego? No patrzcie, Mikołaj, po co mi Mikołaj już po świętach dawno? Ale to też był duplikat, więc to jest nieważne totalnie. No i znowu ta sama sytuacja, widzieliście to? No prawie bym miała coś specjalnego i wszystko duplikaty. Normalnie nie opłaca się tutaj y, losować. Może wylosujmy sobie coś takiego. Widzę, jakie rzeczy są do wylosowania. Ale wiecie co? Gdybyście chcieli, abym zakręciła tym kółeczkiem i kręciłabym tak długo, aż nie wypadnie mi właśnie ta skórka, to słuchajcie, musicie zostawić dużo łapeczek i napiszcie mi to właśnie, że chcielibyście coś takiego zobaczyć w kolejnym odcineczku. Lecimy, lecimy do gry i gramy nowym skinem, takim kangurkiem. Lecimy, może jakaś nowa mapeczka tutaj by się wylosowała. Ten Super Bowl był dla mnie nowością. Chciałabym Hot Wheelsy, o znowu to! Chciałabym Hot Wheelsy, bo to bardzo lubię. Yy, przypomina mi ta rundka grę yy, w Mario, takie właśnie. To było bardzo dobre.
Przeciekam, przeciekam, no i dobra, wyszło dobrze. Trochę ludzi poupadało, więc spoczko. Zrobimy jakiś ślizg, ale w sumie to tak nie za bardzo wyszło. I może teraz bym kogoś tutaj, komuś przeszkodziła. Oj, sama sobie przeszkodziłam, ale lećmy tu. <gasps> Ale mi się udało, dobra, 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 lecimy teraz tutaj. I hop, i on kombinuje takie rzeczy, takie skróty, nie ma takich skrótów. No nie, wiedziałam, wstawaj, wstawaj, wstawaj! Wstawaj, w tego lwa bym chciała wjechać, ale nie dam rady! Nie dam rady, dobra. Ej, on spadł, czy co mu się stało? W sumie spoko by było. Ale dobra, przyszliśmy, przyszliśmy, byłam w pierwszej, w pierwszej dziesiątce chyba, tak mi się wydaje. No i ktoś ma tego skina, zobaczcie, tego takiego... No nie powiedziałabym, że to jest skin dla dzieci, więc dlaczego w ogóle coś takiego tutaj jest, skoro to jest gra dla dzieci też w sumie. Chociaż starsi też to mogą grać, ale no nie powinno być czegoś takiego tu moim zdaniem, ale no mogę sobie zakręcić takim kółeczkiem. Dobra, to dawno też nie grałam, e, ale to jest też łatwizna, <laughs> tylko żebym teraz tu nie odpadła. Zobaczmy, poczekajmy, niech wyznaczą drogę. O, środek czy... O, jednak środek. No dobra. Ale tu się biją. Ja też muszę sobie ten... Tym bardziej teraz jak jestem kangurem, to powinnam ich bić. Spychać z mapy. To by było idealne. Pasowałoby to bardzo dobrze. Ej, bo belka! O! I... Kurde, nie doskoczyłam! Ale wielu z nas też nie doskoczyło. Ej, dobra, dobra, staram się. Patrzcie, lecę już na skróty. Patrzcie, jak ja to robię. No nie, taka niby łatwizna. Najgorsze to było. Dobra, dajmy dostosuj yy, i emotki. I czy ja mam te bicie? Ej, patrzcie, tu jest coś specjalnego. Zakręćmy jeszcze raz. Epicka skórka. Pyk, te super takie żetony, epickie lub lepsze. Zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Ale jak na razie mamy fajnego kangurka i to jest już taka nowość w dzisiejszym odcinku, bo to jest taki dla mnie nowy skin, duplikat. Standard. Słabo, słabo, słuchajcie. Więc ewentualnie może jeszcze tutaj raz. A jeśli tamtym kółkiem miałabym zakręcić, to naprawdę musicie mi tutaj napisać w komentarzach, a ja bardzo chętnie to jeszcze dla was nagram. Ewentualnie jakieś challenge może byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Te, co kiedyś nagrywałam, wam się bardzo spodobały, więc y, jestem za. Teraz tak, jest tutaj grupa, bo wyświetla mi się, że jako nowość. Gra standardowa i nie, niestandardowa. I tutaj ja nie wpiszę numeru pokoju, bo go nie mam. Ale patrzcie, maksymalna liczba graczy trzydzieści dwa, to to mi odpowiada. Runda pierwsza, wszystkie mapy.
A, dobra. Um, ja to akceptuję. Albo można też chyba losowo dawać, nie wiem, ale dobra. Tworzę, tworzę. Mam nadzieję, że ktoś tutaj jakby dołączy, bo można też dodawać swoich znajomych. O, i dołączają po prostu inni ludzie. Czyli wychodzi to tak samo, jakbym po prostu odpaliła inną gierkę. Tylko tutaj mogę zadecydować, jakie chcę rundki w całej grze. To jest w sumie dobre, bo jeśli ktoś się tutaj, wiecie, wycwani i weźmie gry, takie gierki, w których jest najlepszy, no to łatwo mu przejść jest do finału i w ogóle to wszystko wygrać. No to jest ciekawe rozwiązanie, więc spoko, mogłabym sobie następnym razem właśnie tutaj wylosować takie rundeczki, które mi najbardziej podchodzą. A teraz lecimy, jest mnóstwo botów i w sumie jak to wy mówicie, że tu są zawsze boty. Choć no nie wiem, nie wiem. Oh my god, wstawaj, wstawaj ty kangurze. Dobra, dobra, oh no, dobra, nie trafił we mnie, to dobrze. Lecę tu, lecę tu, szesnaście osób dalej, szesnaście osób. Oj, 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 dobra, dobra, ach, no nie było opcji tego ominąć. Tutaj, wskoczę sobie, dobra. I do przodu, okej, czy ja jestem na przodzie? Na to wskazuje, że tak. O ty, ty cwaniaku jeden z tyłu by mnie tak tu... Oż ty, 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 ty! Dobra, jeszcze ślizgiem, ale przez to, że się rzucałam, to nie do końca to wyszło. Moim zdaniem byłam pierwsza, tak mi się wydaje. No z tymi botami grając to zawsze trzeba czekać długo, aż one dojdą do tej mety. Ale jak jest taka w miarę łatwa gierka, bez jakichś dziur, no to oni szybko tutaj przychodzą i tak też się udało tym razem. I dawno tych piratów nie było. O jacie, no dobra, spróbujmy, spróbujmy. Myślę, że mi się tu uda, chociaż no nie wiem, bo to osiem osób. osiem osób! Eee, tędy, tędy dam radę, dobra, dałam radę. Oż wy jedni, patrzcie, jak tędy sobie poszli, ale dobra. Mamy tu. No ludzie, serio, dlaczego mam takiego pecha? Eee, też tam idę, chcę też tam iść, to nie mogę. Dobra, pójdę tędy. Okej, osiem osób. Ej, patrzcie, jak przede mną jest ich trochę dużo. Eee, dobra, jestem na prowadzeniu i tutaj boczkiem, boczkiem, boczkiem. Dobra, dobra. Okej. Jest spoko, spoko, kula mnie omin... Nie! Jak ona mnie nie ominęła? No chyba to są jakieś żarty. Ktoś zhakował tą grę. Przecież ta kula nie powinna mnie trafić. Trafi mnie? No nie trafiła mnie. Teraz. Eee, rzucę się, czy mnie trafi? Oczywiście. Jeden, drugi i to jest właśnie to. I to jest właśnie to. No nie, no nie wierzę w to, dlaczego ja tu nie wpadłam? Ja się pytam. Dlaczego ja w to nie wcelowałam? Eee, no w końcu! Jaka bitwa! Ja nie wierzę w to! Nie chcę tych trampolin więcej. Czemu ta kula mnie tutaj trafiła? O, jak tego gościa. Dlaczego mi to wylosowało na finał, kiedy ja gram w to, nie wiem, z trzy razy w życiu? Maksymalnie, serio. Nie przesadzam. Nie przesadzam, mówię wam.
Ja tu nigdy skrótów jakichś nie używałam. O, jejku, jejku. Dobra. Tu chyba byłaby lawa, co? Jakby się jakiś poziom podnosił czy coś. Oh my god. Albo... Albo to nie jest to, co ja miałam na myśli, nie ta mapa. Jak to już ten gość se poszedł? A teraz się podnosi poziom. No i dobra, i spadnie. <laughs> O, dobra, ten też się tu spalił. Eee, ne, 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 ne. No i dlaczego go nie trafiło? A, a jabelka leci oczywiście na okrętkę. Oh my god, tamten gościu przeżył. Nie wolno tak iść na okrętkę. A, nie! Ty kangurze jeden! No i super. Gdzie ten gościu jest? Nie wiem, nie widzę, nie widzę go. Nie widzę go. Zostaw mnie, ty kolcu jeden. Eee, oh no. Ale dobra, nie spłonęłam. No stój, przytrzymaj się tego! Ja nie wierzę w to! Jakie nerwy, jakie nerwy. Patrzcie, to nie jest łatwo. Bo zo- no pewnie! Dopiero jedna osoba ukończyła ten wyścig. Ej, to była dziwna rundka. O, koniec meczu. Takie nowe e, podsumowanie, bo wcześniej tego nie było. Czy mam coś do odebrania? No niestety nie. Ale co tutaj w ogóle mi będą proponować? Na razie nie widzę tu nic ciekawego, jakieś nowe emotki i tak dalej. Niestety tego uderzenia właśnie nie ma. O, uderzenie to jest na sam koniec. Patrzcie, te kroki i specjalny styl, e, taka emotka. Więc muszę tutaj sobie troszeczkę, słuchajcie, popykać, aby mi się to wszystko odblokowało. Chociaż mogę to przyspieszyć właśnie w ten sposób, żeby sobie odblokować to trochę za klejnoty. I tak też zrobię, bo w sumie odzyskałam teraz pięćdziesiąt, więc y, jest git. Em, zalosujemy jeszcze ostatni raz. Może tu coś właśnie wypadnie takiego specjalnego dla nas. Losujemy ostatni raz kołem i co będzie? Oczywiście duplikat, bo co by innego. Ciężko już teraz jest wylosować coś właśnie nowego. Wydałam znowu klejnoty, bo odzyskuję, więc w sumie i tak jest na plusie. E, więc myślę, że słuchajcie, tyle w dzisiejszym odcineczku. Dajcie znać, jakie wy macie nowe skiny. Właśnie ja w sumie sobie bym jeszcze chciała tutaj przejść. To widziałam. To widziałam dziewczynę kot i ona jest jako rzadkie, bardzo bym ją chciała. I taki króliczek, jaki on jest słodziutki. Jaki kozak! Ale ekstra glowman, ale fajne. Jakie super, takie walentynkowe, ale to już po walentynkach. Okej, kręcimy kółeczkiem i zobaczmy, na ile nas stać. No niestety na dziesięć kręceń nas nie stać, ale ja bardzo bym chciała w dzisiejszym odcinku zdobyć te takie kocie skiny. Więc yy, zrobimy tak na maksa, cztery kręcenia i oby tutaj coś wypadło. On jest z tej grupy, rzadkie. Trzymajcie kciuki, please, oby się udało. Na razie nic.
Nawet jak tak kręci się to kółko, to ja nie widzę tego kota tu na razie. No nie, tylko nie to. Dajcie mi kota, albo tego bany, też jest fajny. No nie widzę go tu na razie. Czy go nie ma w tym kółku? Może on jest tutaj, ale mnie oszukali. Dlatego słuchajcie, e, wydaje mi się, że zakręćmy sobie tylko mm, pięć razy tym kółeczkiem. Może kot będzie tu, choć wątpię w to, bo go też tu nie widzę. Ale zobaczymy. I na tym zakończymy odcineczek. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapy, subujcie też kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. I pamiętajcie, że z Minecrafta robię teraz taką nową serię. To jest poszukiwanie Vito, więc musicie być na bieżąco. Odcineczki będą się pojawiały co jakiś czas, więc musicie być na bieżąco. A my lecimy chyba z kręceniem ostatnim, jeśli mi się dobrze wydaje. I jak widzicie, ponownie duplikat. Kota niestety mi się nie udało zyskać, ale obiecuję wam, że jeszcze zagram w Stumble Guysy i pozdobywamy tutaj epickie rzeczy. Jeśli chcecie, to zostawiajcie łapy, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!